Życie studenckie zaczęło się w 1965 roku, kiedy Jurek Narożny, taki był student pierwszego roku, czyli starszy ode mnie, we mnie zobaczył, że ja jestem dobrym organizatorem i mnie właśnie na swoje miejsce jako sekretarza Rady Uczelnianej wprowadził. Nie? No i proszę, a on się zajął właśnie Musica Antiqua Europa Orientalis. Razem tam ze Szwalbe chyba i tam ta pani, która później była dyrektorem po Szwalbe, zaczął to organizować. I to było, proszę panią, coś, co studenci wnieśli ze sobą. Taki był Roman Roguszczak. To na przykład w 1966 roku organizował Astorii jakąś jazzową imprezę o skali nawet ogólnopolskiej. To myśmy to prowokowali, że tak powiem. Myśmy to organizowali. To w tamtym czasie, kiedy Gomułka nienawidził jazzu, to zezwolenie na ten jazz to było coś ewenementem, jakimś ewenementem. No ludzie kochani, no, zdawaliśmy sobie sprawę i właśnie między innymi Jasiński, redaktor, tak, Rysiu Jasiński razem z innym studentem naszym, ja już nie pamiętam jego nazwiska, oni się później kłócili o to, kto był kto pomysł zrobił, prawda? To było głośno, no ale to jeszcze parę lat temu, a on już nie żyje, ten jeden, ten właśnie mój kolega, który ze mną był starszy, ale studiował ze mną na WSI. Natomiast Jasińskim się później przyjaźniłem długie lata, nie? No i na przykład ja mówię w towarzystwie takim, prawda, ludzi, mówię, że ja spotkałem Niemena w 66 roku jesienią i on wracał z rozwodu z żoną w Bydgoszczy, która mieszkała. Ale skąd? On nie miał żony. Jego pierwszą żoną była późniejsza ta pani, która tego była modelem, prawda? Modelką. No, a ja mówię, no nieprawda, bo ja z nim rozmawiałem, nawet mu miejsce w przedziale, bo ten pociąg był zawsze załadowany, ten co wyjeżdżał 17 tam ileś, a myśmy doszli z konduktorami, oni mieli przedział swój, nie, pierwszy, tam za lokomotywą, za parowozem. Oni wiedzieli, że studenci w Toruniu dosiadali się też do tego przedziału, nie? I myśmy zawsze tam to jedno miejsce, dwa miejsca wolne, nie? Ja właśnie stałem na peronie, tak czekałem, aż ktoś tam jeszcze miał ze mną jechać. Głowę spuściłem, nagle patrzę, żółte, skórzane buty przede mną stoją, nie? Tak podnoszę, o, Niemen.
On mówi, cześć, mówi, czy ty masz może miejsce, może dla mnie by się znalazło miejsce? Ja mówię, oczywiście, Czesław, możesz wejść, proszę bardzo. Gadaliśmy, później opowiadał. I oni, ci ludzie, parę lat później, nie wiedzieli o tym nawet. Więc ja byłem autentycznie świadkiem jego życia, że tak powiem, że wiedziałem pierwszy, że on miał córkę, która, nie pamiętam, Karolina, nieważne, imię to nie, ale miał córkę, nie, z tą żoną. Oni w Gdańsku mieszkali, później ona tu zaczęła pracować w szpitalu jako pielęgniarka, była pielęgniarką. No i ten rozwód się odbywał w Bydgoszczy i on po tym rozwodzie zmęczony taki, wie, no ja te żółte buty, prawda, i ten kapelusz jego, no.